Znajdujemy się w Poniatowej, dokładnie w miejscu wielkiej kaźni nie tylko jeńców radzieckich, ale przede wszystkim Żydów. Obelisk, jedno z dwóch miejsc upamiętniających, można by powiedzieć, Holokaust, który tutaj przeżyli. Tysiąc, czternaście tysięcy Żydów, obywateli Polski, Niemiec, Austrii, Czechosłowacji, więźniów niemieckiego obozu pracy w Poniatowych, zamordowanych przez Niemców w masowej egzekucji dożynki. czwartego listopada tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok. Obelisk, kamienie leżące na nim i ta świadomość tego, że tutaj był obóz jeńców radzieckich, obóz żydowski i na tym terenie, już zaraz będziemy jeszcze w jednym miejscu, trwały, trwało bydlęctwo, bestialstwo niemieckich, ale pewnie i jak to w Bełżycach, w getcie, także i ukraińskich żołnierzy, którzy mordowali, głodzili, bili Żydów. Nie tylko. W niewielkim oddaleniu, około kilometra, półtora kilometra od obelisku mówiącego o wielkim pogromie Żydów, tuż na rubieżach części przemysłowej Poniatowej i y, strefy zapewne wojskowej, bo takie podobne te murowane y, czy zbrojone płoty się tutaj znajdują. Idziemy drogą. Drogą, która doprowadzi nas do miejsca, w którym już czuję, że będzie niezwykle wymowne, niezwykle trudne, niezwykle brutalnie pojawi się w mojej świadomości i pojawi się tutaj. Miejsce, gdzie było naznaczone wielkim, ale to powiem przez duże W, wielkim ludobójstwem. Ludobójstwem może nie takiego pokroju, jak na jeńcach yy, radzieckich i włoskich w Dęblinie, ale ta Poniatowa niczym pod obóz dębliński wprowadziła tutaj, w oddaleniu od tego pięknego miasteczka, obozy, w których wyniszczało się całe dziesiątki, całe setki Więźniów, jeńców, po prostu ludzi. Ten grudzień i ta aura, i te druty kolczaste tutaj, ten, te liście, ta cichość tego miejsca skrywa w sobie niebywałe akty bestialstwa, zbydlęcenia. Niebywałe akty, o których powinno się mówić. Powinno się cały czas pokazywać. Wojna to nie tylko cyfry. Wojna to miejsca, w których prowadzono anihilację, prowadzono eksterminację, prowadzono ludobójstwo. Wojna to właśnie takie miejsca jak Cytadela Dęblińska, Stalag trzysta siedem i inne pomniejsze pododziały. To także tu, w Poniatowej, to miejsce niezwykle ciche, niezwykle spokojne, otulone przez las mieszany, ale z przewagą boru, do którego nie prowadzi asfaltóweczka piękna, tylko prowadzi droga, być może którą nie jeden więzień, nie jeden jeniec szedł, wiedząc, że to są ostatnie jego kroki. Za chwilę znajdziemy się w miejscu naznaczonym tragedią. Już go widać, już jest blisko. Te druty kolczaste, pourywane z tymi słupami, kilka tuj, innych iglaków i niezwykle trudne miejsce. Miejsce mordu oprawców niemieckich. Niemieckie, niemiecki obóz jeńców radzieckich w Poniatowej tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden do tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. Niemiecki obóz pracy w Poniatowej tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa do tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy. Sowiecki obóz więźniów Armii Krajowej tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. W Poniatowej poniosło śmierć ponad dwadzieścia tysięcy jeńców radzieckich. Niedawno byliśmy przy obelisku mówiącym o czternastu tysiącach Żydów wymordowanych. Tu informacja precyzuje, bądź mówi nie o czternastu, ale o piętnastu tysiącach. Wielki monument. Bryła. Skromna, niewiele, milcząca. Popatrzmy sobie okiem baraki, okiem wojny baraki czterdziestego pierwszego, drewniane, wielki obszar, który rozciągał się w tej części Poniatowej, służył Niemcom do ludobójstwa. Odwiedźmy takie miejsca, rozmawiajmy o takich miejscach, pokazujmy takie miejsca. Tutaj już zniczy nie ma. Tutaj i wiązanek brakuje. Leżą kamyki na tym obelisku, w tym miejscu, gdzie jest absolutnie przesiąknięte krwią wielkiego mordu, który tutaj się wydarzył. dwadzieścia dwa tysiące jeńców radzieckich. To Dęblin i Nałęczów razem znikają z mapy Polski, jeżeli chodzi o ludność. Niewyobrażalna skala mordu na jeńcach radzieckich, na jeńcach włoskich w Dęblinie, gdzie naprawdę trzeba się trochę natrudzić, żeby znaleźć miejsce o tym mówiące.
Takich te miejsca nie powinny być chowane, nie powinny być zamiatane pod dywan, nie powinny być, bo tak nie wypada, bo tak nie przystoi politycznie. Nie. My musimy mieć cały czas pamięć. Pamięć o tym, że drut kolczasty był niekiedy wyzwoleniem, rzuceniem się na druty kolczaste, druty pod napięciem był wyzwoleniem często z wielkich katusz, które przeżywali więźniowie w takich obozach. Przypadki kanibalizmu czy rzucania się właśnie na ogrodzenia, ogrodzenia pod napięciem były bardzo częste. Pamiętajmy o tych miejscach i zapamiętajmy raz na zawsze, że wojna, jaka by nie była, a mamy ją teraz na wschodzie, jest zawsze wyniszczająca. Niszczy człowieka, niszczy państwowość, niszczy gospodarkę, niszczy kulturę, wszystko niszczy. Nigdy więcej wojen.